Właśnie zostałem nabywcą, szczęśliwym nabywcą można powiedzieć, apartamentu w Bułgarii. Pomysł narodził się bardzo spontanicznie. Z żoną podczas urlopu stwierdziliśmy, że chcielibyśmy mieć coś swojego w ciepłych krajach. Wybraliśmy Bułgarię ze względu na bliskość językową i kulturową. I po wykonaniu pierwszego telefonu do firmy Bulgaria Street, dzięki przemiłej, profesjonalnej obsłudze i ogromnej życzliwości osoby, która chce być anonimowa, więc nie wymienię jej z imienia i nazwiska, chociaż jego właściwie imieniem powinno być profesjonalizm, a nazwiskiem życzliwość, weszliśmy w posiadanie tego oto apartamentu w miejscowości Biała, który apartament ma około 40 m2, składa się z aneksu kuchennego i saloniku oraz łazienki, a także, co ma niebagatelne znaczenie, z pięknego tarasu, który zaraz pokażę, z którego roztacza się taki oto bajeczny widok, którego nie powstydziliby się mieszkańcy fiordów norweskich czy Wysp Karaibskich. Naprawdę jestem bardzo szczęśliwy, że stanie to się takim naszym azylem, naszym takim kawałkiem swojego świata. I na koniec chciałbym bardzo podziękować jeszcze raz firmie Bulgaria Street, a przede wszystkim osobie, która się nami opiekowała. I to, że zrobiła perfekcyjnie, to i tak nie odda tego, ile ten pan włożył serca i zaangażowania, aby nam pomóc w finalizacji tej transakcji.